Hej, witajcie kolejnego dnia. Ja już właśnie znowu byłam po pieczywko. Wiecie, nie ma to jak świeże pieczywko z rana, także byłam po pieczywko, lecę. Dzisiaj trochę zachmurzone, ale mniej wieje wiatr, więc i tak idziemy, i tak idziemy. Po prostu się, wiecie, opatulimy i tyle. Nie zatrzymuj się, jak zaczynają gryźć. Fifiś, a podoba Ci się nad morzem?
Podoba, jasne, że mi się podoba.
Lubisz chodzić na plażę?
Oczywiście, tam jest najwięcej piachu niż jest na liście.
No pewnie. Udało nam się wybrać. Idziemy nad morze. Teraz sobie...
A teraz już nigdy nie patrzymy.
W ogóle to się rozpogodziło. Słoneczko świeci, więc mamy nadzieję, że dzisiaj będzie bardzo miły dzień na plaży. Witajcie w środę. Jesteśmy już w drodze do plaży.
Witajcie w środę. Mamo, w tą stronę zawsze idziemy, tak?
Tak, kochanie, w tą stronę zawsze idziemy.
To się rozumie.
My już jesteśmy w drodze na plażę. To jest taki nasz ostatni pełny dzień, że tak powiem. Więc dzisiaj chcemy korzystać ile tylko możemy, bo jutro kończy nam się pobyt.
Ostatni.
Więc rano jeszcze będziemy musieli opuścić mieszkanko, znaczy wiecie, pokoik. I, że tak powiem, zobaczymy, jak tam później będzie wszystko wyglądało, bo możliwe, że pójdziemy się tylko pożegnać z morzem i będziemy jechać. Zależy wszystko od tego, jaka będzie pogoda. Chodź, Bilo, nie zatrzymuj się, bo nas komary zeżrą.
Od tego się cała lata pomarzyła.
I w takim razie dzisiaj postanowiliśmy sobie korzystać ile tylko się da. Posiedzimy do obiadku.
Julka?
Udało nam się wybrać wcześniej.
Mamo, tu jest Julia.
No jest, widzisz? Niesamowite. Udało nam się dzisiaj trochę wcześniej wyjść, także super. Idziemy teraz poplażować, poleżeć. Ja mam ze sobą książkę oczywiście, więc może uda się trochę poczytać. Idziemy i odezwę się jeszcze pewnie później. Dotarliśmy i jest całkiem pusto jeszcze, zobaczcie. O, tam kilka osób, ale tak to na razie plaża, wiecie, nasza.
Ale jest jeden tam.
<laughs> No teraz już się zrobiło więcej ludzi.
Mamo, kiedy wejdziemy do...
Jeszcze chwilka. My już się właśnie zbieramy. Idziemy na kwaterę, ogarnąć się, odświeżyć się i zjeść jakiś obiadek. My już jesteśmy po obiedzie. Filip był jeszcze na lodach, bo mu obiecaliśmy, więc sobie zjadł. Ja byłam po drobne pamiątki. Teraz jeszcze sobie wejdę tam, gdzie są książki.
Ale zobacz, tam leci samolot.
No, to prawda.
Odleciało mu.
<laughs> Co mu odleciało?
Ja.
Byliśmy na zachodzie słońca, ale niestety słońce nie było widać, bo były chmury.
Ja wyszłam jeszcze z psem na spacer, bo wiecie, nie zawsze go ze sobą zabieramy. Jak idziemy na długo na plażę, to go zabieramy. Natomiast jak idziemy, wiecie, się na chwilę przejść czy coś, czy idziemy na obiad, to go zazwyczaj nie zabieramy. On sobie grzecznie leży na kwaterze, odpoczywa. On już też nie potrzebuje aż tak dużo, wiecie, wysiłku, bo dla niego to jest po prostu wysiłek każdy spacer, więc oszczędzamy go ile możemy. I ja sobie przyszłam teraz do takiej altanki. On sobie tutaj chwilę pochodzi, pospacerujemy i wrócimy. Bo dzisiaj, wiecie, trzeba jeszcze trochę rzeczy ogarnąć, bo jutro się już pakujemy i odjeżdżamy, także wiecie, żeby jutro nie robić wszystkiego na szybko, to dzisiaj trzeba trochę tych rzeczy zrobić. No dobrze, myślę, że odezwę się do Was jeszcze jutro. Witajcie w czwartek rano. My właśnie już zaczynamy się pomalutku zbierać, już się trochę pakujemy. Wiecie, trzeba jeszcze trochę ogarnąć pokój, żeby nie zostawiać syfu, no bo nie wypada, moim zdaniem przynajmniej. Wiecie, nie chodzi o to, żeby ktoś się musiał szczególnie narobić po naszym odjeździe. Wiadomo, że panie i tak to muszą posprzątać po swojemu, ale no nie chcemy zostawiać nie wiadomo ile tego piachu na podłodze i tak dalej, więc jeszcze musimy to wszystko po prostu ogarnąć. Za chwilę sobie będziemy pakować rzeczy do samochodu, później jeszcze idziemy pożegnać się z morzem. Tak wygląda plan na dziś. A co dalej? Zobaczymy. Idziemy ostatni raz na plażę. No i nadszedł ten czas, czas pożegnania z morzem. Ale wiadomo, kiedyś to musiało nastąpić. Jeszcze bulwa ostatnie chwili na plaży wykorzystuje na tarzanie się w tym piachu, żebyśmy mieli co robić w domu i sprzątać. Nie? No właśnie. Papa może.
Podejdź do
No już wracamy. Zawsze mnie to wzrusza, jak odchodzimy, odjeżdżamy. No dobrze, nie ma to jak w domu. Właśnie wróciliśmy, zdążyliśmy przynieść wszystkie rzeczy. Trochę nam się zeszło, bo były korki na autostradzie. Nie dość, że był jakiś tam wypadek, to były jeszcze roboty drogowe, więc trochę nam się zeszło. Stanęliśmy też na jakiś tam obiadek w KFC dzisiaj, więc wiecie, no jednak ta droga trochę nam trwała dłużej niż w tamtą stronę na pewno.
No ale cóż, tak to czasem jest. Najważniejsze, że dotarliśmy już do domu, przynieśliśmy rzeczy z samochodu, rozpakowałam rzeczy, które musiały wejść do lodówki, no bo wiecie, no bo to musiałam zrobić. Natomiast mój mąż już sobie wstawił pranie, ja uznałam, że mi się dzisiaj nie chce i ja dopiero prania będę robić jutro. Filip jest już u siebie w pokoju, bawi się, cieszy się, bo już się stęsknił za swoimi zabawkami. Także wiecie, myślę, że dzisiaj po prostu już tam zniknie w tym swoim pokoju na długo i będzie się chciał po prostu bawić swoimi zabawkami. Taki mały plusik <laughs> tego, że się po prostu zdążył stęsknić za swoimi zabawkami. Także tak to dzisiaj wygląda. Ja pranie będę robić dopiero jutro, a dzisiaj co? Odpoczywamy. Cześć, witajcie kolejnego dnia. Ja właśnie wyszłam do sklepu. Wcześniej byłam z psem na spacerze, a teraz już wyszłam kupić nam coś do jedzenia. Filip zażyczył sobie dzisiaj naleśniki, a nie mam w domu ani jednego jajka, <laughs> więc muszę i tak muszę iść do sklepu. Więc idę od razu kupię jakieś pieczywko, jakąś tam ser, szyneczkę, wiecie, takie standardowe, podstawowe rzeczy, żeby było cokolwiek do jedzenia w domu. No a później to, tak jak Wam mówiłam, dzisiaj dzień ogarniający. Muszę wstawić pewnie ze 2 albo 3 prania, zobaczymy, ile się nam tego wyjdzie. W każdym razie wczoraj, tak jak Wam powiedziałam, już nie robiłam nic. Zasiadłam na kanapie, wzięłam książkę w rękę, poczytałam. Filip sobie trochę pooglądał bajek, no ale wiecie, czasami po prostu tak już jest. Za to dzisiaj obudził mnie już rano o godzinie 6:30 i było: mamo, obiecałaś mi wczoraj, że pobawimy się w policjantów. No i trzeba było się z dzieckiem pobawić w policjantów. Trochę się pobawiliśmy, później stwierdził, że jest głodny, więc właśnie mówię, dobra, to ja się szybko ogarniam i idę kupić coś do jedzenia. Także ja się do Was odezwę pewnie jeszcze później. No dobra, śniadanie zjedzone, idę wstawić pranie.
Muszę dosięgnąć do liścia.
O, nie wiem, czy Ci się to uda.
Musi mi się udać, bo mam też taką jakąś oli.
My z Filipem już wróciliśmy do domu. Jak widzieliście, robiłam też już obiad, jesteśmy po obiedzie. Przyznam nieskromnie, że wyszło mi bardzo dobre. Jak widzieliście, podsmażyłam indyka z różnymi przyprawami. Do tego dodałam ugotowany brokuł, suszone pomidory w zalewie i śmietankę. Ja dodałam też jogurt, bo jakoś było mi mało tej śmietanki i jeszcze ser żółty. I powiem Wam naprawdę nieskromnie, że nam smakowało. Nawet Filip zjadł, także wiecie, oczywiście musiałam wyjąć brokuła, no bo wiecie, to zielone, dzieci zielonego to tak, przynajmniej moje dziecko, więc wiecie. W każdym razie teraz wypadałoby wyjąć rzeczy ze zmywarki i pewnie już po części ją załadować, bo, no właśnie, bo żyćko, żyćko. Witajcie w sobotę rano. Filip już jest w trakcie jedzenia śniadania. Ja też się zaraz muszę ogarnąć i coś sobie zjeść. Później muszę iść na zakupy, bo wiecie, w lodówce niezbyt wiele jest. Na szczęście obiad, który robiłam wczoraj, będzie też na dziś, także to nam odchodzi. A dzisiaj w ogóle idziemy na wesele. Trzecie już w tym roku i ostatnie już w tym roku, więc dzisiaj tak wiecie, delikatnie, wszystko delikatnie, bo idziemy na wesele. Do mojego Filipa przyjechać ma mój tata. Mam nadzieję, że nic się tam nie wydarzyło po drodze i że tak będzie. W każdym razie, no takie są plany, zobaczymy. Ja już się trochę ogarnęłam, co prawda jeszcze się nie malowałam, ale postanowiłam, że pomaluję się później, bo wtedy na dłużej mi wytrzyma makijaż wieczorem, a o to mi w sumie dzisiaj chodzi. Więc teraz lecę szybko do sklepu, jest jeszcze wcześnie, więc mam nadzieję, że nie będzie jakoś mega dużo ludzi i że załatwię to w miarę szybko, no bo wiecie, jednak to zakupy. W każdym razie lecę, odzywam się jeszcze później.
Gdzieś tam
No połóż, połóż.
może tu. O, tu się już nie zmieści chyba.
No.
To może gdzieś. Tu.
No, co tam jeszcze bierzesz do lodówki?
Nie! Na pewno to sejwa.
Dobrze. To bierz.
Auć! Wywróciłem się prawie. Gdzieś można je położyć. Ten jeden na pewno tu, a ten może gdzieś na górze.
No. Dobra, no dawaj, następna rzecz.
Mleczko! Te wielkie cio.
Uważaj.
Wyszłam z Filipem trochę na hulajnogę, bo mu to obiecałam. Wiecie, najpierw mi pomagał z rozłożeniem zakupów, później chwilę się tam pobawił jeszcze w domku, ale bardzo chciał wyjść na hulajnogę, więc wyszliśmy.
Tato nasza bezpieczną pomocą. Nieważne co tu jest. Ważne, że dźwig się chowa i przekracza nieba.
Witajcie w niedzielę. Ja się trochę ogarnęłam i wyszłam z Filipem na spacer, bo Filipa nosi. Od samego rana ma tyle energii, w przeciwieństwie do nas. Ale wiecie, no ja spałam dzisiaj krótko, może ze 3 godzinki, więc no nie oszukujmy się, nie tryskam energią dzisiaj. Natomiast Filip no po prostu tej energii ma dużo, więc żeby ją spożytkował i żeby nie rozniósł nam domu, to po prostu idziemy na plac zabaw.
W lewo, w lewo. Mam coś takiego z domu, nie?
Co?
To tam co leży na trawce.
A co leży na trawce, kochanie?
No te żółte tam. Mamo.
My już wracamy sobie z placu zabaw, bo obiecałam Filipowi jeszcze, że pójdziemy na lody. My z Filipem wróciliśmy już do domu, zjedliśmy teraz obiad i sobie teraz chwilę odpoczniemy. Mój mąż sobie odpoczywał wcześniej, ja ogarniałam Filipa, więc mam nadzieję, że teraz ja sobie będę mogła chwilę poleżeć. Wiecie, trochę się zregenerować. I cóż, może się jeszcze do Was odezwę później. Ja właśnie wyszłam na spacer z psem. Zaraz idę wykąpać Filipa, wykąpać się i kładę się spać, bo wiecie, potrzebuję regeneracji.
Znajdź dwa żelogródki, które mają kaski.
No to tu jest jeden, co ma kask, tu jest drugi, co ma kask.
Ale każdy z nich powinien mieć na budowie kask.
To prawda.
A nie tak tylko inni sobie nie potrzebują, a inni sobie dwa zakładu i to niemożliwe.
Dobra, jakie jest kolejne zadanie?
Kolejne zadanie to ty pytasz.
To znajdź proszę żeloglutka, który sobie śpi.
Tu i Jest tutaj i tutaj. O, to tak.
Pięknie. Teraz znajdź żeloglutka, który patrzy przez lornetkę.
To
No, tak, tutaj, pięknie. A teraz znajdź żeloglutka, który trzyma młotek. Który żeloglutek trzyma młotek? No, pięknie.
jest żeloglutka, który wałkuje wałkiem do ciasta.
Tu.